Trakcie pierwszego kryzysu migracyjnego powiedział pan takie słowa.
Będziemy jakby wykonać ten ruch i prawdopodobnie otworzyć się na propozycję Komisji Europejskiej. To jest też w pewnym sensie nasze zaangażowanie w ten plan jest wykupieniem pewnej polisy ubezpieczeniowej.
Mówił pan, że będziemy musieli przyjmować nielegalnych migrantów, że przyjęcie nielegalnych migrantów to jest nasza polisa ubezpieczeniowa, a w trakcie obecnej kampanii próbuje nas pan przekonać, że to jest wcale nieprawda, że będzie pan prowadził politykę, która nie wpuszcza do Polski nielegalnych migrantów. Dlaczego przez całą kampanię okłamuje pan w tej sprawie Polaków?
90 sekund i Rafał TRZASKOWSKI.
Świat się zmienił i mamy w tej chwili wojnę na naszej wschodniej granicy, wojnę hybrydową, dlatego że to Putin i Łukaszenka przywożą na tę granicę migrantów. I problem polega na tym, że jakby się pan temu przyjrzał, to wie pan, że przez te ostatnie 8 lat pan Szefernaker, szef kampanii pana Nawrockiego, za to odpowiadał. I co nam zostawił? Zostawił nam dziurawą granicę, zostawił nam wizy, które były rozdawane na lewo i na prawo. I właśnie w tej chwili zabraliśmy się za to, żeby sobie radzić z tym problemem. W tej chwili mamy najbezpieczniejszą granicę w Unii Europejskiej. W tej chwili właśnie uregulowaliśmy sprawę dotyczącą wiz i skończył się ten proceder korupcyjny. Powiem panu więcej, że właśnie w tej chwili prowadzimy politykę, która jest sensowna i racjonalna, również wobec Ukraińców. Ale chciałem panu powiedzieć, że właśnie wtedy, w tamtych czasach, ja wpisałem jasno w dokumenty unijne, o czym pewnie pan nie wie, bo słabo się pan zna na Unii Europejskiej, że jeżeli będzie presja migracyjna ze strony Ukrainy i jeżeli pomożemy Ukraińcom, bo w 2014 roku też to nam groziło, to wtedy nie przyjmiemy nikogo do Polski. I myśmy wykonali ten olbrzymi wysiłek, większość Polek i Polaków, którym z tego miejsca dziękuję. I nie ma mowy o żadnym pakcie migracyjnym, jego wcielanie w życie. Dlatego, że mamy zapisane to w dokumentach unijnych, że myśmy już swoje zrobili. Natomiast mam do pana jedno pytanie. Dlaczego w momencie, kiedy była głosowana ta ustawa o uszczelnieniu systemu wizowego, pana partia tego nie poparła, a pana nawet nie było w Sejmie? Skoro to takie istotne dla pana, dlaczego?
Podejrzewałem, że jak zwykle będzie pan kłamał, odwracał kota ogonem, mówił, że czasy się zmieniły.
Pół minuty na ripostę Sławomir Mentzen.
To ja tu mam pismo, które wasza władza, Sejmik Województwa Łódzkiego zarządzany przez Platformę Obywatelską, wysyła w tym momencie do samorządów łódzkich. To pismo dostał prezydent Bełchatowa i w tym piśmie jest napisane, że jeżeli jakieś gminy będą sprzeciwiały się budowaniu centrów integracji cudzoziemców, to zostanie...
Ale przecież to PiS budował te centra.
Nie, to wasz sejmik.
Ale co pan opowiada?
To takie działanie, powstrzymywanie się zostanie
Ale ja nie jestem z Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Teraz jest czas Sławomira Mentzena.
ale jest pan z samorządu, zostanie uznane za działanie dyskryminacyjne i skończy się tym, że beneficjenci utracą możliwość uzyskania dofinansowania unijnego oraz będą zobowiązani do zwrotu otrzymanego dofinansowania wraz z odsetkami.
Finiszujemy.
Chcecie zabierać samorządom, które nie chcą budować centrów integracji cudzoziemców, pieniądze unijne oraz kazać zwracać im te, które już wzięli. To jest pismo z teraz, a nie sprzed 10 lat.
Czas minął. Kończymy. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Ja nie jestem z Łodzi.
Pan Rafał TRZASKOWSKI wraca na miejsce.
Platforma Obywatelska, pani marszałek Skrzydlewska.
Szkoda, że nie poparł pan ustawy.
Panowie, dziękujemy bardzo.
Zna pan? Pana koleżanka z partii.
Jeszcze będzie pewnie okazja tego wieczoru, żeby porozmawiać.
Pan Rafał TRZASKOWSKI. Dziękuję bardzo.
Rafał TRZASKOWSKI wraca na miejsce. Zostaje cały czas Sławomir.